Witam serdecznie wszystkich zbieraczy. Przyszłem tu na to moje takie fajne pole. No i patrzcie, co tam. Zaraz podejdziemy, zobaczymy, co to leży. Ale na pewno świeżynka, bo byłem tutaj i nic nie było. Słoneczko ładnie świeci. Ślady są bytowania. Perełka, szukaj go, szukaj. Ładnie się chodzi taką pogodę i zaraz zobaczymy, co tu leży. No i jest. Ładny zrzucik, ale musiał już wczoraj leżeć, bo ślady są zapadane. Patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziesiątaczek. <laughs> Jaka bidulka. Już się tu chyba nim lis zainteresował. Perełka, chodź. Chodź tu, zobacz. No. Ładna sztuka, no. Wąchnij, wąchnij sobie. No, dobrze. Perełka, odejdź, odejdź. No i mamy świeżynka. No. No to mamy kawałek pola do przejścia. Jak coś, to wam pokażę. Pozdrawiam wszystkich.